Stracić prowadzenie wskutek błędów, wskutek pecha i następnie stracić remis wskutek...
Uwaga, Özil, szansa, Ronaldo, gol! Ronaldo 2-2! Oto odpowiedź Cristiano Ronaldo, oto odpowiedź Realu Madryt.
Jeszcze krócej trwała radość Barcelony z prowadzenia niż radość Realu z tego 1-0. Po raz kolejny fatalne zachowanie środka obrony Barcelony.
Ależ to była akcja, ależ dała złapać się drużyna Tito Vilanovy. Już teraz przywołuję ją w swojej pamięci. Można powiedzieć, że taka prosta sprawa nie powinna zaskoczyć takiej ekipy jak Barcelona. Jednak tak się stało i znowu to decydujące, fantastyczne, idealne podanie jest dziełem Mesuta Özila.
Tak, czwarty mecz przeciwko Barcelonie, kolejny i czwarta kolejna asysta tego zawodnika.
2 do